Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy poniedziałek. Ech, powiem tak, dziękuję Wam wszystkim za tak miłe komentarze, za podtrzymanie na duchu, bo powiem Wam, że było ciężko, ale już jest lepiej. Także powoli, nie to, że zapominam, ale oddalam tą myśl, co <laughs> pojawiła mi się po stracie Sasuni od siebie. Także, tak jak mówicie, biorę się w garść i będziemy dalej robić, będę robić to, co do mnie należy. A więc dbać o króliki, nic <laughs> innego. Tutaj mam samiczkę N B. Ona jeszcze nie ma nawet roku, ale już ładnie sobie podrosła. Także zobaczymy, może na jesienne zakoty albo gdzieś tak w kwietniu. Ona jest chyba z kwietnia, więc albo w marcu może się ją zakoci. Zobaczymy. Na razie to jeszcze jest za malutka. Chcę, żeby sobie podrosła. Niektóre właśnie króliczki potrzebują troszkę więcej czasu na to, żeby urosły. Oczywiście nie, dziękuję za wszystkie komentarze, łapki w górę i subskrypcje oczywiście. No ja już trochę lepiej się czuję, chyba słychać. Mm. A wiecie czemu? Bo dzisiaj zobaczymy sobie reksiki malutkie. Może dlatego to mnie cieszy. Nie zaglądałam tam od, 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 od poniedziałku. Nie, w sumie zaglądałam, ale tylko powierzchownie, a z tego co wiem, to widać już plamki. <laughs> Także chyba przejdziemy sobie zaraz do reksików. Ja jeszcze zrobiłam sobie na tygodniu wędrówkę, w sumie dwa dni temu, żeby przejść po prostu jak najdalej, tylko mogłam do sosny. Przyniosłam sosenkę, także też sobie rozdam. Ostatnio dostały ją tydzień temu, więc myślę, że można by sobie ją dzisiaj rozdać. A co u mnie słychać w hodowli? No nic ciekawego od tego czasu, tego wypadku, tej straty, że tak powiem. Nic ciekawego nie słychać. Wykotów nadal nie ma. Te puste krycia w ostatnim czasie to non-stop się zdarzają. Ta panna, nie wiem, może się wreszcie zakociła. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale tu już sobie nie robię nadziei. Wiecie, najgorszą rzeczą je, było dla mnie nie to, że straciłam miod, bo miod jak miod u pierwiastki to byłam przygotowana na to, że maluchów mogę nie mieć.
Ale najgorszą stratą dla mnie było właśnie strata jej. Bo tego się nie spodziewałam, bo wiecie, samiczkę mogłabym sobie dopuścić i mieć szansę na kolejny miot. A ja straciłam samiczkę, czyli no, najgorsze jest to, że właśnie, tak powiem, chyba najbardziej ulubioną z całej hodowli tych królików. No ta się zrobiła troszkę zadziorna, więc mamy szansę na to, że to też pierwiastka, że się wykoci. Także wiecie, o czym mowa. No, także wiecie, co było najgorsze. Najgorsze było to, że ona była wredna, moją wredną małpką i spędzałam z nią dużo czasu, żeby się oswoiła ze mną. Mimo to i tak była czasami wredna, chociaż już ostatnio zrobiła się dużo milsza. I właśnie może przez to tak bardzo cierpiałam. No zaraz wam się rozkleję. Poczekajcie, zaraz wracam. Jestem. Tutaj e, maluchom musimy przestać rozmawiać o Sasuni, bo mi pęka serduszko. E, tutaj te maluchy kalifornijskie już są takie duże kulki. Tutaj mam kulki córkę. <laughs> Patrzcie, też już fajna, duża, duża jest. E, więc też się zastanawiam, czy właśnie tej samiczki sobie nie pokryć. To jest piłka, moi drodzy, to jest piłka, a to jest kulka. <laughs> Niestety, no tak mi nazwały ją dzieci, a tym bardziej, że one są praktycznie identyczne. Ta widać, że jest starsza. I też zastanawiam się, czy jednej samiczki sobie nie sprzedać, no bo tu bym miała aż dwie pary kalifornijskich. A jak dobrze wiecie, ja wolę mieć po jednej parze z rasy, dlatego żeby mi się to wszystko nie pomieściło, a nie stać mnie, żeby mieć za dużo królików. A wolę, jak jest ich mniej i mają co jeść, niż jakby było ich za dużo i głodowały. Więc wiecie, o co chodzi. Także tutaj kuleczki już są takie. Na razie mają samo jedzenie, bo jeszcze im wody nie przynosiłam, dlatego że czekam, najedzą się, pójdę, przyniosę wodę, poczekam, aż wypiją, chociaż te nie wylewają, więc... O, zobaczcie, jakie pieszczochy. Kalifornijskie nie wylewa, no bynajmniej ta samiczka mi nie wylewa, ale mam też smerfika, który też mi wody nie wylewa, no i reszta, więc tym, które nie wylewają, a wiem już, które, to po prostu zostawiam wodę w klatkach wlaną, a reszcie czekam, aż wypiją i dopiero zabieram. Czyli już takie bąble są duże. No, mają miesiąc. Jeszcze miesiąc i będą dwa miesiące. Zobaczcie, jakie one mają ładne ubarwienia. Kuleczko, przesuniesz się troszkę. Zobaczcie.
One mają takie podbarwienie. No mamusie, wiem. Aby tylko dzieci nie dotykać. Zobaczcie, jaki to jest pieszczoch. A pamiętacie, jak mnie miesiąc temu chciała zjeść? Jak mnie drapła? Zresztą ja jestem non-stop pogryziona. Tutaj już mi się zagoiło. Najlepiej to było tu, <laughs> bo mi to pękało. Na drugiej ręce to samo, więc po prostu ja już jestem przyzwyczajona do takich małych, wrednych pompusiów. Mam na myśli samiczki. A wiecie, co mnie ciekawi? Że jeśli zdecyduję się kupić sobie samiczkę salandra i ona będzie miała maluchy, to czy te maluchy nie będą takie charakterne, jak była Sasunia? Dlatego, że ta rasa niby słynie z tego swojego temperamentu. Więc jakby takich kilka mi latało. Oj, Sasuń to, to ciężko by było rękę włożyć, no nie? <laughs> W sumie muszę wam powiedzieć, że tak naprawdę na, jak to ładnie ująć, miałam całkowicie zrezygnować z tej rasy, ale namówiliście mnie w sumie w komentarzach, naprowadziliście mnie znowu na tory, żeby już tak nie myśleć, wziąć się w garść, bo ten dołek, który złapałam, <laughs> tak ja stoję tu z marchewką i ona sobie tak lata. Ja chciałam zobaczyć i pokazać wam jej dzieciaczki. I także ja wam wszystkim dziękuję. Wszystkim razem i każdemu z osobna. Także dziękuję jeszcze raz i zobaczymy kiedy... O, już mi się rusza. <laughs> To maluchy. W gnieździe nie widać tego. No, zaraz zobaczycie. Także zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Na razie jeszcze nie odważyłam się kupić samiczki, ale kto wie, może już niedługo. Miałam zamiar wyciągnąć samiczkę, ale stwierdziłam, że chyba jednak jej nie wyciągnę, po prostu dam jej marchewkę i zobaczymy, jakie te maluszki są. Jak widzicie, ja czyściłam w sobotę wszystkim królikom. No tutaj już pani Reksik znowu zrobiła sobie bałagan, to jej to wyjmę po prostu. Tam też niestety robi kubki, co mnie martwi, no bo wyjęłam jej, jakby nie patrzeć, całą długością tam, tu i tu zostawiłam tylko gniazdo, bo nie chciałam ruszyć. Co mam? Co mam? Co mam? Powiedz, marchewkę mi przyniosła, marchewkę. O, niunia. Tak, przesuniemy po prostu samiczkę. O, dziękuję, niunia. I zobaczymy, maluchy są, już nie pamiętam, kiedy się wykociła, <laughs> ale wiem, że już są spore, chyba niedługo powinny otwierać oczka. Także zobaczcie sami.
Maluszki Rexa. Myślałam, że ten będzie czarny, ale on nie będzie taki czarny, tylko on będzie taki fajny. Patrzę, tu jest kropiaty, tu jest kropiaty, tu jest kropiaty. Czy wszystkie są kropiate? Mam lodowate, ten jest ładny. Ładny. Tego zobaczyła. Chodź, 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 Puziu. Mam zimne. Ten też ma kropeczki. Tu jest chyba taki najmniej kropiaty. Czekajcie, bo ja patrzę się w telefon, a muszę zerknąć. Pokaż się. One są już takie ruchliwe. Jest ich, zaraz wam policzę, bo nie sprawdzałam, ale raczej jest cała ósemeczka, ten jest taki, widzicie? Albo jeszcze mu wyjdą kropki, ale raczej już nie i on będzie taki mało kropiaty. A tak reszta powiem wam, że nie spodziewałam się, że maluchy będą takie aż kropiate. I już widzę, że jest ich ósemeczka, tak jak było. Także to mnie bardzo cieszy. Zobaczcie, jakie mordki. Każda inna. Ten będzie miał rudą mordkę. Ten jest japoński. Zobaczcie. Chyba najmniejszy z tych wszystkich. Reszta jest ładnie nakarmiona. Tego wam chciałam pokazać, tylko on strasznie w puszek obszedł i ciężko, zobaczcie. On jest taki ciemny, taki czarny. Tu ma białą kropkę na tym. Nie, o, tu. Dobra. Także to są maluszki. U pani Reksik ucieka mi, ucieczka małego. Także maluszki są kolorowe. Fajnie, bo z natury wiem, że kolorowe króliki szybciej idą. No wiadomo, bo są kolorowe. A tutaj wszystkie te moje mordki. Cieszę się, że tym razem udało mi się pomóc samiczce przeżyć szok. Ona sobie siedzi, ona jest przyzwyczajona do tego, że ja jej tu pomagam. A wszystko dlatego, że... Te... O, patrzcie, teraz wam coś pokażę. Zobaczcie, jak samiczka się stresowała porodem. Widzicie, jak tutaj, tu, ten maluszek ma zadrapane czółko. Tutaj gdzieś jest jeszcze jeden, który ma... O, ten chyba? Nie. Któryś też miał, wyłażą mi te bąble. Miał rankę na łebku, ale to wszystko się zagoiło. Myślę, że niedługo po prostu sierść im zarośnie. I tyle. Dobrze, myślę, że to będzie tyle na dziś. Oczywiście, jeśli Wam się spodobało, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach i jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam udanego całego tygodnia. Trzymajcie się. Hej.